Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wyłączyć aplikację UPDAY w systemie Android Marshmallow czy też Android Nougat siedem zero w Samsungu Galaxy S siedem dla przykładu. UPDAY to jest taka aplikacja po lewej stronie od ekranu głównego, która przekazuje nam dosyć istotne wiadomości według kategorii, jakie nam sobie, jakie sobie wybierzemy, ale nie wszystkich ona interesuje, niektórzy nie chcą jej tam po prostu widzieć. W związku z czym można po prostu ją włączyć, wyłączyć. Jak to zrobić? Wystarczy przeciągnąć palcem od lewej do prawej, przejść tutaj do tej aplikacji, jeżeli oczywiście jest włączona, w tym momencie jest wyłączona, bo ją wyłączyłem, albo druga opcja, jeżeli chcielibyśmy do niej wrócić, przeciągnąć palce do siebie, dwa palce do siebie i przechodzimy tutaj i możemy sobie włączyć. Tak jak widzicie, zwykły przełącznik, ciach. I w tym momencie aplikacja będzie nam już działać, możemy wrócić wstecz i zobaczcie, od lewej do prawej przeciągnę palec i aplikacja UPDAY włącza się i aktualizuje. Jeżeli ją chcemy wyłączyć jeszcze w inny sposób, możemy kliknąć tutaj trzy kropeczki, wyłącz UPDAY na ekranie i od razu przejdziemy do tego miejsca, gdzie możemy cyk, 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 cyk. Tak więc według uznania. Mam nadzieję, że się to komuś przyda. Dajcie znać, czy używacie tej aplikacji, czy ją wyłączacie. Jeżeli chcielibyście ją systemowo wyłączyć, odinstalować się raczej jej nie da, ale możemy przejść do ustawień. Zobaczcie. Przejdźmy sobie do ustawień i następnie do aplikacji. I tutaj, nie wiem, czy ona tutaj będzie, czy dalej, zaraz Wam powiem. UPDAY na U, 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 o jest UPDAY, zobaczcie, tu pięćdziesiąt megabajtów zajmuje i nie można jej odinstalować, ale można ją ewentualnie wyłączyć. E, tak jak zresztą tutaj widzicie, e, zmień ustawienia systemu, zezwalaj na dostęp. No i jedyne, co możemy zrobić, to spojrzeć, ile zużyła um, sieć komórkowa. Zobaczcie, dwadzieścia pięć megabajtów, więc jak ktoś ma tutaj jakieś pakiety, to, to warto byłoby dodatkowo ją tutaj wymusić na przykład zatrzymanie i dodatkowo jeszcze ją wyłączyć. Tak więc wtedy nie będzie ona pracować. No i z mojej strony chyba to tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to pytajcie, dajcie znać, czy używacie tej aplikacji UPDAY, czy też ją wyłączacie. Ja szczerze Wam powiem, zostawiam ją włączoną, mi ona nie przeszkadza, a czasami przejrzę sobie tutaj jakieś informacje zgodnie z moimi zainteresowaniami, jakie sobie tu powiedzmy można ustawić, technologie i tym podobne. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam.